Kiedyś dawno dawno temu, kiedy żołędzie miały zielone nogi i niebieskie ręce, lubiały się bzykać. Pan Kazimierz robił to codziennie bez przerwy i dlatego go nie będzie go w tym popierdolonym filmiku. Ale są za to pan Starchowniś pod imieniem Paweł, ale imienia są do dupy, więc będą przezwiska. Jest też Agnieszka Bzyko dziewczyna, Karol Seksolen i Barbara kocha nienormalnych facetów, ja Seksolen buhahaha. Okej, koniec tego gadania, let's go. Witaj Seksolenie, mówi Barbara. A Seksolen na to: wypierdalaj stara dziwko. Barbara mówi, dlaczego tak się do mnie wyrażasz, dziesięcioletni skurwysynu jebany. A teraz won myć gary, bo nie będzie bzykania w nocy. Ding. Dong. Ktoś zadzwonił do drzwi i Seksolen powiedział: skurwysynko, otwórz te drewniano jebane drzwi kurwa, bo mnie wykorzystujesz do mycia. Myślisz, że ja z lewo zmyka w kurwa? A na to Barbara, odpierdol się ode mnie alkoholiku szlaban na seks na 20 milionów lat. I odpowiada Seksolen, nie je. Barbara mówi, nie drzyj ryja jak twoje przestarzałe gacie z tysięcznego roku kurwa. Seksolen na to, kurwa mać, nie przedrzeźniaj mnie kurwa przy sąsiadach. 13 lat później dziś jest pogrzeb Seksolena, zdechł, bo miał za mało seksu. Wszyscy się cieszyli, bo nie pierdolił o seksie ten Seksolen. I żyli długo i szczęśliwie. Było miło kurwa mać, ale musiało się kurwa skończyć. Smutek.